Do mnie, do mnie. Siema, siema, siema. Go. Siedzimy.
Siema, z tej strony paszkwil, zapraszam do sprawdzenia nowego mixtape'u Mental Crew, czyli mojego, Homexa, Ajkena, Pielucha i Limita. Tak jest.
Siema, siema, z tej strony homex, Mental Crew, nowa płyta.
Wkrótce.
Wkrótce. Sprawdźcie to.
Siemanko, z tej strony Pieluch, sprawdźcie, co przygotowaliśmy dla was. Pracowaliśmy cały miesiąc. Peace!
Sasquatch, przywitaj się z potworem w mieście. Sprawdź ślad, po którym przechodzą cię dreszcze. D J chce mieć mroczne skrecze, beatmaker pętle, a M C flow lepsze niż my. Kto by pomyślał, że nabierze to tempo. Odwiedzam drugi raz kempa, może zagramy tam za pięć lat. Zapnij pasy, tak zaczęliśmy True School Store. Na mixtape'ie Say Hello, lecimy w kosmos, oh. I mówią o nas, gramy w ich telefonach. Malują nas na serwetkach, bo jesteśmy w ich głowach. Jesteśmy w mieście, powiedz chłopakom na osce, że Sasquatch żyje i ma się dobrze. Pięć mord w chuj, projektów na koncie, choć kwitu brak dem. Widzimy postęp, boom, patrz, strzelają brzmienia w tłum tu. Zrób zoom, bo długo nie mieliście hip-hopu.
Z jednej strony to ta strona, zapisuję strony z nimi. Przeżywam to tak samo, jakbym pierwszy oddech łapał. Druga strona poświęcenie, tracę siły, ale za nimi idę w ciemno, bo to w życiu cenna mapa. Jedna strona, mogę kochać innych, dawać im serce na tacy, w ich płucach być powietrzem. Z drugiej strony ci sami przecież mogą znienawidzić bez powodu. Przez to jaki jestem, z jednej strony oddałbym naprawdę wszystko i w krainach nicości miałbym wszystko z nią, a z drugiej strony jaka pewność, czy wybierze emocje, jak ją zabierze garniak wesce z nowym domem, no co? Na jednej stronie mam akcję jak giełda, w weekendy gorące flakony w siebie wylewam, a z drugiej strony wpuść mi sondę do wnętrza w niedzielę po minucie wyślę info, że spierdala, bo sama nie wie gdzie jest.
Nie było mnie jeszcze w kilku miejscach na ziemi, tam gdzie wiedzę poszerzyć jest ciężej niż zwiedzić.
Tam gdzie głowę otworzyć nie jest prosto, chłopie. Co ty wiesz o tym, jak stoisz pod blokiem i spakowałbyś wódkę na to? Nawet moi ludzie bardzo krzywo patrzą na to. I czekamy, aż przyjdą te dni, one nadejdą. Moje buty obrały kierunek na zwycięstwo i stoimy twardo pewnie. Mamy głowę otwartą nareszcie, jesteśmy marką na mieście. Mam na palcu globus, globetrotter. Widziałem zachód słońca zaraz przed zmrokiem. Nigdy nie sądziłem, że tak ciężko pójdzie i że większą barykadą od hajsu są ludzie. Zaskoczenie sięga zenitu, no proszę ziomuś, poznam miejsca, o których nie powiem nikomu.
Masz czucie, chyba kamień w bucie z piętką zdartą. Żałujesz, bo zadbane mam nowe sneakersy z metką. To tylko zabieg, tytułem wstępu. Nie świecę się tym, co jest nawet second handu. Za to daję ci aksjomat mojej duszy, kiedy gra Scrabble w tempie rymów, tyk, tyk, tyka. Stoję obok ciebie, ja i ty to publika. Najlepsza, jaką mogę mieć, nazywam ją unikat. Przy bitach powiedz, jak to możliwe się unikać. My tak nie możemy, reszta skądże u licha. Jak z dupca przed oczami w płaczu zawiedziona. To nasza jest już rola graczu z majkiem na online, by objąć tych, dla których czułość stała się obca. Nocą czuję, że nie mówią na nią czarna owca. Masz coś do wrażliwego spoko hip-hopowca? On ma na pewno, bo robisz się gorąca.
A ja staram się jak mogę, by dobre były teksty. Uszanuj człowieka, a rap będzie jeszcze lepszy. Wbijasz gwóźdź, jak ten hip-hop pieprzysz. Mnie jarają style z całej tej kolebki. Zrobię, co mam zrobić w pamięci prawa rynku. To kolejny gwóźdź, jak chcą cię zmienić dla zysku. Czy jak idziesz do pracy, to chyba by zarobić. Więc pytam, dlaczego to na ostatni plan schodzi? Następny gwóźdź próbuje mnie oszukać, a nie jest łatwo później znowu zaufać. I gwoździe przybijają paranoję, co nic nie znaczą. Ja nie ufam pozorom i nie mam się chuj wie za co. A picie na umór to chcę gwoździa zabić. Wolę go wyciągnąć i podbity się sprawdzić. I jeszcze jeden gwóźdź, jak nagrać w terminie nie mogę, bo wypada sprawa, której przewidzieć nie mogłem.
Never in your wildest dreams. Never in your wildest dreams.